Spędzasz dużo czasu przed monitorem, albo masz komputer? W tym odcinku pokażę wam lifehacki, dzięki którym wasze stanowiska będą wyglądały lepiej. Całkiem spoko. A czas, który będziecie spędzali przy komputerze, będzie bardziej komfortowy, zdrowy, a co najważniejsze, przyjemny i łatwy. Ej, jaram się, te LEDy to był jednak super. Oddaj! Dziękuję. Ale to nie jedyna nowość. Druga jest taka, że partnerem dzisiejszego odcinka jest T-Mobile, czyli sieć, która przygotowała ofertę specjalnie dla graczy. Albo przyszłych graczy. 99 zł, tyle wynosi opłata aktywacyjna. W zestawie otrzymujemy laptop Acer Nitro 5 z konkretnymi gamingowymi podzespołami. Oprócz tego dostajemy modem od Huawei'a, 100 giga danych i nielimitowany internet LTE, a abonament to niecałe 210 zł miesięcznie. Więc jeśli potrzebujecie nowego gamingowego laptopa i nieskończoności internetu, to zapraszam do linku w opisie. A jeżeli potrzebujecie większej ilości fajnych odcinków, to do subowania kanału wraz z dzwoneczkiem. A teraz zaczynamy! Chyba każdemu z nas zdarzyło się kiedyś popełnić jeden wspólny błąd. Na naszym biurku oprócz laptopa czy też sprzętu czasami kładziemy różne dziwne rzeczy i kiedy coś robimy, machamy rękami, to czasami zdarzy nam się również je rozsypać. No i wtedy mamy problem. Ale spokojnie, bez paniki. Mam lifehack, który pomoże właśnie w takich sytuacjach. Potrzebujemy zaledwie pustej butelki, szarej taśmy, nożyka i odkurzacza. Sama rura jest dość szeroka, za tym idzie jej ciąg może nie być dostatecznie skondensowany i możemy nie dotrzeć też do trudno dostępnych miejsc. Generalnie nie jest przeznaczona do odkurzania sprzętu. My jednak spróbujemy ją przerobić na odkurzacz właśnie do sprzętu. To bardzo proste i szybkie, więc może zrobić to w zasadzie każdy. Zaczynamy od ścięcia góry butelki i dostajemy coś takiego. To już nie będzie potrzebne. Następnie przymierzamy rurę i ścinamy nadmiar plastiku. U mnie będzie to gdzieś tu. To też się już nie przyda. I zostaje nam taki dzyndzel, który dobrze pasuje do rury i możemy wkleić go za pomocą szarej taśmy. Pamiętajcie, by zrobić to szczelnie, tak by powietrze nam nie uciekało. Na to, że ten lifehack działa, postawiłem nowego laptopa, więc docencie to łapką w górę. I to jest
Sprawdź zapach Axe za darmo. Wejdź na axe.pl.
Muszę pomijać tak reklamy, bo zablokują mi film. Już.
chwila prawdy.
Czekajcie.
Czekajcie, zaraz naprawię. Już.
I jak widzicie, po chwili czyszczenia na naszym laptopie nie został ani okruszek i sprzęt został uratowany. Gdybyście jednak chcieli stosować to na klawiaturze z wyjmowanymi klawiszami, na górze warto przykleić kawałek gazy, żeby sobie jakiegoś nie wciągnąć. A, odwrotnie. Nie no, kurde też nie. A, tak. To zdarza się zbyt często każdemu z nas i jest mega irytujące. Ale jest na to lifehack. Jest bardzo prosty, najprostszy w dzisiejszym odcinku, ale ile pogody i spokoju ducha daje. Potrzebna jest taśma, nożyk i marker. Odcinamy mały i wąski kawałek taśmy, odklejamy go, wyciągamy pendrive'a, a taśmę naklejamy na samym środku portu. O właśnie w taki sposób. To krok pierwszy. Dzięki niemu, bez odchylania się na bok, jesteśmy w stanie stwierdzić, gdzie jest nasz port. Krok drugi. Znajdujemy górę pendrive'a i zaznaczamy ją sobie markerem. Teraz za każdym razem, gdy weźmiemy pendrive'a do ręki, już na pierwszy rzut oka widzimy, gdzie jest jego góra i bez patrzenia na bok jesteśmy w stanie włożyć go za pierwszym razem do portu USB. I voila! Proste i skuteczne. Taki lifehack lifehack. Spędzanie wielu godzin przed ekranem komputera może nieść za sobą dwie stosunkowo uciążliwe konsekwencje, których możemy uniknąć w bardzo prosty sposób. Prosty, jednak nie każdy go zna, dlatego teraz pokażę Wam, o co chodzi. Obie opcje, z których skorzystamy, są w prawym dolnym rogu ekranu, dokładnie tutaj, w centrum powiadomień. Pierwsza z nich to wyświetlanie nocne. Kiedy je aktywujemy, nasz ekran robi się trochę bardziej żółty, a to dlatego, że eliminujemy niebieskie światło. Dlaczego akurat niebieskie? Ano dlatego, że ludzkie oko jest skonstruowane właśnie tak, że najbardziej męczy je niebieskie światło. Kiedy się go pozbędziemy, możemy dłużej siedzieć przy komputerze, a nasze oczy się nie zmęczą. Funkcja numer 2 jest jeszcze bardziej oczywista. Chodzi tu o jasność ekranu, ale dlaczego warto ją zmieniać? Ano dlatego, że gdy świecimy sobie w twarz podczas zasypiania, na przykład światłem z laptopa, to wtedy nasze oko i mózg interpretują to tak, że jest dzień, więc nie chce nam się spać. Dlatego też warto kilka razy kliknąć i zmniejszyć jasność laptopa do minimum. Wtedy zaśniemy o wiele łatwiej. Sam z tego korzystam i polecam Wam to w 100%, bo ten sposób działa. A i w sumie obie te funkcje są też na smartfonach i tam też warto z nich korzystać. Zdarzyło Wam się kiedyś tak, że speed test pokazywał, że macie super, hiper, turbo, niesamowitą prędkość łącza, a mimo wszystko wasz internet działał jakoś dziwnie albo mieliście lagi w grach? A no właśnie, prędkość łącza to nie wszystko. Są jeszcze m.in. pakiety. Pakiety to tak naprawdę sygnały, które wysyłamy do serwera, z którym się łączymy, i sygnały, które od niego również odbieramy. Możemy je wysyłać szybciej, możemy je wysyłać wolniej. Problem natomiast pojawia się wtedy, gdy stracimy ich ciągłość. Wtedy mamy tak zwanego laga. Zazwyczaj po chwili wszystko wraca do normy, ale jak właściwie sprawdzić, jak wygląda ich przepływ?
Reklama.
Klikamy w lupę o tutaj, wpisujemy CMD i naciskamy Enter. W ten sposób otwiera nam się wiersz poleceń. Teraz korzystamy z komendy. Składa się z trzech części. Pierwsza część to ping, czyli wysłanie pakietu, druga część to adres hosta, na przykład google.pl i trzecia część to parametr czasowy, czyli to, jak długo komenda powinna trwać. W tym przypadku użyjemy -t, czyli że komenda będzie trwała, dopóki jej nie zatrzymamy. Ok, wpiszmy ją w całości. Ping, spacja, google.pl, spacja, -t i naciskamy Enter. W tym momencie widzimy, jak lecą sobie pakiety i w jakim czasie do nas wracają. Jeżeli będzie taki pakiet, w którym pojawią się gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka lub request timeout, to właśnie będzie oznaczało, że jest to pakiet stracony, czyli ten moment, kiedy w grze złapalibyśmy potencjalnie laga. Możemy w ten sposób zostawić komendę na jakiś czas, a następnie nacisnąć Ctrl-C. Dzięki temu otrzymujemy jej podsumowanie. I widzimy pakiety wysłane 36, otrzymane 36, straty 0%. Oznacza to, że mój internet działa bez zarzutu, ale gdyby coś było nie tak, zacząłbym od tego, by po pierwsze zresetować modem, po drugie połączyć się kablem, a po trzecie, gdyby dalej był problem, zadzwoniłbym do dostawcy, by to naprawił. No, my akurat od T-Mobile mamy internecik klasa, więc nie musimy się martwić. Kiedy gramy na kompie i wykonujemy dużo energicznych ruchów myszką, często jest tak, że kabel włóczy nam po stole, plącze się, czy też najogólniej rzecz mówiąc, po prostu nam przeszkadza. W takim przypadku zbawieniem może się okazać mouse bungee, czyli mechanizm do podtrzymywania i napinania kabla. No ale co możemy zrobić, jak nie mamy mouse bungee? Wtedy możemy zrobić mouse bungee i to własnej roboty. A potrzebne nam będą biurowe klipsy, kawałek deski, sztyfty do pistoletu na klej i wiertarka. Zaczynamy od postawienia deski na powierzchni, którą bez żalu możemy zniszczyć, lub od zamocowania jej w imadle, jeśli macie jakieś w domu. Następnie rysujemy sobie kropeczkę, mniej więcej na środku na szerokość, a na długość mniej więcej w 1/4. A teraz, mili Państwo, wiercimy. Wiertło 12 powinno być ok. Ważne jest jednak to, by wiercić pod kątem mniej więcej 45 stopni. Przeszło. Teraz wyciągamy laskę kleju i sprawdzamy, czy wejdzie. Wchodzi bez najmniejszego problemu. Dodatkowo polecam również skorzystać z pistoletu na klej. Za jego pomocą zamocujemy nasz sztyft na sztywno w środku, tak by nigdy nie wypadł. Tyle powinno wystarczyć. Nadmiar można sobie troszeczkę rozprowadzić. Teraz bierzemy naszą mychę, a właściwie to jej kabel. Ustawiamy podkładkę w komfortowej pozycji. Mniej więcej tak. Nasze mouse bungee powinno znajdować się naprzeciwko myszki. Układamy w tym miejscu kabel. Sprawdzamy, czy mamy dostatecznie dużo miejsca. Jest ok. I teraz za pomocą naszych spinaczy biurowych raz, dwa, trzy. I w ten właśnie sposób nasze domowe, tanie i proste w wykonaniu mouse bungee jest już gotowe. Sprawdźmy, Jak działa? Kabel od myszki już nie przeszkadza, nie brakuje go również w żadnym kierunku. Co więcej, główka naszego mouse bungee jest elastyczna, bo jest zrobiona z kleju i dzięki temu bardzo fajnie pracuje, a kabla praktycznie nie czuć. To mouse bungee działa idealnie, tak samo jak sklepowe, także gorąco polecam. Lifehack uważam za zaliczony. Ej, i to serio jest spoko i można zaoszczędzić. Mamy fajnego laptopa, mamy działające mouse bungee, mamy myszkę, tylko ta podkładka taka zwykła, nie? No to przeróbmy ją na wersję RGB, czyli że będzie fajnie świecić. Potrzebne nam będą zwykła podkładka, nożyk, marker, pistolet na klej termozapiekankowy, zestaw LED i arkusz spienionego PCV.
XD termozapiekankowy.
Ja dziś akurat kupiłem czerwony. Zaczynamy od przymierzenia i odrysowania kształtu podkładki. Następnie za pomocą nożyka odcinamy nadmiar arkusza. I można wyłamać i zostaje nam taki element. Teraz używając linijki jako prowadnicy wycinamy cały kształt. Całkiem ładnie mi wyszło, poza tym, że w jednym miejscu pękło, ale to nic. Bo teraz i tak całość smarujemy klejem termokropeczkowym. Musimy to zrobić w miarę szybko, by klej na początku nam nie zastygł, ale również musimy nałożyć go w miarę dużo, żeby wszystko ładnie nam się trzymało.
XD termokropeczkowym.
Powinno wystarczyć, a teraz dokładnie wklejamy. Tu naciągnę i proszę bardzo, ładnie wklejone, ale to jeszcze nie koniec. Z pozostałej części arkusza wycinamy dwa paski o szerokości 1,5 cm. Mamy pierwszy i mamy drugi. Każdy z nich docinamy tak, by na bokach zostało nam jakieś 1,5 cm luzu. Czyli coś takiego. Drugi oczywiście można na wzór. Teraz smarujemy nasze paski wzdłuż. Pierwszy i ostrożnie i równo wklejamy i smarujemy drugi i również wklejamy.
Jeśli dobijecie 10 lajków, będzie drugi odcinek z filmu Disa, Disstreama
Ścinki, które nam zostały, również wklejamy. Tu na bok i drugi tu na bok. Zobaczmy teraz, jak nasza podkładka stoi.
i kilka subów.
I stoi zacnie. Brakuje nam ostatniego elementu, czyli oczywiście naszych LEDów. Obracamy podkładkę z powrotem, odwijamy LEDy ze szpuli, wpinamy taśmę do kontrolera, planujemy jego zamieszczenie tak, by nasz kabel zasilający i czujka podczerwieni wystawały z przodu. Kolejny krok to odklejenie taśmy samoprzylepnej z naszych LEDów. Teraz możemy zacząć je wklejać dokładnie dookoła naszych poprzeczek. A nadmiar LEDów możemy oczywiście ściąć wzdłuż miedzianych łączeń. Na ogół taśma samoprzylepna na LEDach jest dość słaba, więc jeśli by wam nie trzymała, możecie trochę pomóc sobie klejem. Wszystko jest już gotowe, czas podłączyć zasilanie i sprawdzić efekt. Obracamy na drugą stronę, podpinamy. 3, 2, 1. 3, 2, 1 i proszę bardzo, działa, świeci i super wygląda, ale zobaczmy, jak wyglądają inne kolory przy zgaszonym świetle.
O panie, no i proszę, po ciemku w pokoju totalny sztos. Ej, ten niebieski chyba najfajniejszy. W ogóle zobaczcie, jak to miasto niebieskie nam idealnie do myszki pasuje. Normalnie, perfekcyjnie. Ten lifehack czy też pomysł uważam za jak najbardziej zaliczony. I kurde, serio, mega dobrze to wygląda. No plantuj, gościu! No plantuj! No jak to się w League of Legends nie da plantować Udyrem w dżungli? Może faktycznie się nie da, ja jestem po prostu trochę zmęczony. Granie na komputerze to często przeogromny wysiłek dla naszego mózgu, który oprócz tego, że musi koordynować nasze szybkie ruchy, musi również na bieżąco oceniać sytuację i w odpowiednio szybki sposób na nią odpowiadać. W takim przypadku najzwyczajniej w świecie czasami może zabraknąć mu paliwa, którym jest oczywiście glukoza. Dlatego też należy ją uzupełniać. I w tym celu przerobimy zwykłe słuchawki na słuchawki
Czekajcie, znowu coś się zepsuło.
z lizakiem. Bo lepiej posysać lizaka niż posysać w grze. Tak by można było sobie ciumkać lizaka bez odrywania rąk od myszki i klawiatury. No i żeby można było go odłożyć w dogodnym momencie. To bardzo skomplikowany i zaawansowany technicznie projekt, więc proszę Was o uwagę i pełne skupienie. Oto potrzebne elementy, zdecydowanie za dużo, by je wszystkie opisać. Przygotowanie zaczynamy od otworzenia lizaka. Dokładnie w taki sposób. Następnie coś, co uda się naprawdę niewielu. Odklejamy taśmę. Kolejny krok to uważne znalezienie odpowiedniej pozycji dla lizaka, tak by można było połączyć go taśmą z naszym mikrofonem. Teraz obklejamy w nadziei na to, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. I ostatni krok naszych przygotowań
Reklamka. Zaraz koniec.
to odcięcie taśmy. Teraz czas rozłożyć stanowisko. Dobrze! Dobrze, chłopaki, jazda z nimi! Jest! Jest! Global Challenger! Tak, siły zdecydowanie mi wróciły. Ale jak? Jakże wam pluję w mikrofon? A jeśli wy chcecie być mistrzami w waszych ulubionych grach i potrzebujecie do tego nowego sprzętu i szybkiego internetu, to zapraszam do linku w opisie i obczajenia nowej oferty od T-Mobile. Pamiętajcie również o wciśnięciu czerwonego guzika subskrypcji, tak by ten stał się szary i byście byli na bieżąco z kolejnymi odcinkami.
Tak jak u mnie. Także
Zapraszam również na poprzednie i to wszystko na dziś.
jak dobijecie 10 lajków, to zrobię kolejny taki odcinek z tego.
Trzymajcie się ciepło. Cześć. Kurde, ten dobry. Ja Mobile.
Więc na razie.